Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Jest to sto piąty odcinek już na tym kanale, więc lecimy, coraz lepiej będzie, pamiętajcie, nagrywamy odcinki do dwusetnego odcinka, teraz lecimy, cel to jest dwusetny odcinek i na pewno będę nagrywał dla was, postaram się nawet codziennie nagrywać, chociaż w niektórych dniach mam zaplanowany wyjazd, więc wtedy będę robił sobie przerwy, ale na chwilę obecną nagrywamy odcinki jednym ciągiem, można tak powiedzieć, więc mam nadzieję, że jesteście zadowoleni. Zachęcam do zostawienia subskrypcji na moim kanale oraz zachęcam do zostawienia łapki w górę pod każdym z moich filmów. Możecie również podzielić się własnymi, własną opinią, co sądzicie. Co sądzicie na przykład na temat y, mojego paladyna, czy zmienilibyście coś, czy na przykład rozdawalibyście te staty inaczej, na przykład y, jak widzicie, że mam, no w tej chwili widzicie, jakie są proporcje. Mam więcej wytrzymałości niż siły, a to dlatego, że mi się skończyła potka X X L na siłę, ale za to miałem w ekwipunku potkę, która dodaje nam plus piętnaście procent do siły, więc oczywiście założyłem sobie ją, a dzisiaj w gabinecie wyleciała nam też oczywiście <clears throat> potka na wytrzymałość X X L, bo też wczoraj nam się skończyła ta potka, ale na szczęście dzisiaj gra postanowiła nas obdarzyć takim naprawdę bardzo przyjemnym prezentem, więc oczywiście skorzystałem z tego prezentu, wziąłem potkę z gabinetu magii i założyłem sobie na naszą postać. Moi kochani, co się dzieje na naszej postaci? dwieście osiemdziesiąty ósmy level, za niedługo będzie dwieście dziewięćdziesiąty, bardzo za niedługo, naprawdę. Ym, Zastanawiam się nad kupnem jakiegoś pakieciku, aczkolwiek, e, wydaje mi się, że jeszcze troszkę poczekamy, jeszcze pogramy sobie jako gracz free to play, a następnie wydaje mi się, że jakiś pakiecik może za sto złotych pójdzie, bo za dwieście wydaje mi się, że nie pójdzie taki pakiet, bo no to jest jednak duże wydatki, dwieście złotych, tak? dwieście złotych to są bardzo duże wydatki, chociaż jak możecie zauważyć, em, no mielibyśmy naprawdę tutaj porządny pakiet, dwieście pięćdziesiąt sztuk dodatkowych grzybów, tysiąc pięćset sztuk klepsyr, sto pięćdziesiąt tysięcy sztuk dusz, siedemdziesiąt pięć tysięcy tajemniczych odłamków. No niby kusi, ale jednak nie kusi mnie aż tak bardzo, żebym dzisiaj na przykład poszedł do Żabki i kupił P S F Carda. Aż tak ten pakiet mnie nie kusi, ale zastanawiam się, zastanawiam się nad kupnem. No a jak nie, no to po prostu kupimy sobie ten pakiet, nie? Ale wydaje mi się, że najprędzej pakiet sobie kupimy, jak będzie jakaś przecena na grzybki, jak będzie jakaś promocja, że na przykład tu będzie promocja, mm, tu będzie sześćset grzybów za sto złotych, to wtedy wydaje mi się, że kupimy sobie ten pakiet. Może, nie wiem, nie wiem kiedy to nastąpi, może za dwa tygodnie, może za trzy tygodnie, może za tydzień, zależy kiedy mi się będzie chciało i czy rzeczywiście podejmę taką decyzję, bo jak ja już na przykład kupię sobie tego Paysafe Carda i doładuję sobie grzybki na moje konto, to potem jestem, to potem mam wyrzuty sumienia, że wydałem bardzo dużo pieniędzy na to. Ja mam tak zawsze, że jak coś zrobię, to później mi to nie pasuje i chciałem to zmienić. Ja już taki jestem, więc um, kiedyś tak, jak kupowałem ten pakiet za siedemset pięćdziesiąt grzybów, to tak samo było. Później zastanawiałem się, że bardzo dużo pieniędzy musiałem wydać na tą grę i nie wiem, czy to się w ogóle opłaca. No moi kochani, no jak, jak już coś zrobicie, lepiej się zastanawiać nad konsekwencjami, zanim coś zrobicie, bo jeśli już coś zamierzacie zrobić, jeśli już zrobicie daną rzecz, to potem już jest za późno, tak? Ale akurat powiem wam, no, no ten pakiet, co kiedyś kupiłem, wydaje mi się, że bardzo pomógł naszej postaci się rozwinąć w dość szybki sposób. Dobra, przejdźmy teraz do podstawowych, moi kochani, obowiązków.
Jedno.
Z kalendarza kamień. Oczywiście jutro dostajemy nieśmiertelkę, więc lecimy. Co z koła nam wyleci? O.
Natychmiast przestań! Zrujnujesz mnie!
No dobra, zaraz sobie zobaczymy, co to jest. Przejdźmy teraz do sali chwały. Mamy top tysiąc, moi kochani, a co to oznacza? Będziemy zaraz szybko robić awanturniczość, aby zdobyć Don Ninjona, bo Don Ninjona można zdobyć albo jak się ma pięćdziesiąt tysięcy czci w sali chwały, albo jak się jest graczem w top tysiąc, a my właśnie jesteśmy graczem w top tysiąc. Możecie zauważyć dziewięćset osiemdziesiąte ósme miejsce, więc za chwilę w bardzo szybkim tempie przeniesiemy się do karczmy i będziemy robić a będziemy robić zadania, czyli misję. Gildia. Doczekałem się takiego momentu, moi kochani, właśnie teraz, że we wszystkich tych zakładkach, w pięciu zakładkach, w zakładce graczy, w zakładce gildii, w zakładce twierdzy, w zakładce pupili, w zakładce w podziemiu mamy top tysiąc, moi kochani, w końcu się to udało i, i to dzięki wam, dzięki wam ten, ta seria funkcjonuje. No i oczywiście mi też się chce grać, powiem wam na tym koncie, bardzo mi się chce grać, jestem bardzo podekscytowany i mam ogromną motywację, aby tą serię ciągnąć dalej. Top tysiąc w graczach, gildia trzynaste miejsce, cały czas jesteśmy na tym trzynastym miejscu. Może kiedyś, jak się nasza gildia wzmocni, to wejdziemy do tej top dziesiątki. Powiem wam, że w tej gildii jestem już bardzo długo. Oczywiście nie od początku gry, ale kiedyś chyba, no nie, nie wiem, nie wiem ile już jestem w tej gildii, ale wydaje mi się, że no z trzy miesiące albo z dwa miesiące już na pewno jestem, albo nawet cztery miesiące, nie jestem w stanie wam powiedzieć, trzeba byłoby zobaczyć odcinki na moim kanale, w którym momencie przetransferowałem się z, i z tamtej gildii właśnie do tej. E, W twierdzach, moi kochani, znakomicie dziewięćset dziewięćdziesiąte szóste miejsce, pięć tysięcy trzysta siedemnaście. Też mamy top tysiąc twierdzy, więc lecimy po więcej. W pupilach pięć tysięcy osiemset trzydzieści jeden, bardzo blisko nam brakuje do sześciu tysięcy czci. Wczoraj na odcinku osiągnęliśmy tylko chwilowo wynik sześciu, sześciu tysięcy czci w pupilach, ale był, ale był i to się liczy. Podziemie, moi kochani, sześćset dwadzieścia dziewięć, zaraz wam coś powiem propos podziemi, ale na chwilę teraz musimy przejść do poczty, bo wszystko robimy dobrze. Tutaj wiadomości z Rysiem. Bardzo mu jeszcze raz serdecznie dziękuję, że ściągnął z siebie broń i dał nam wszystkie swoje itemy do klasera. Naprawdę szanujemy zawodnika, bo jest naprawdę bardzo hojny i bardzo honorowy. A C T, wczoraj było dwa trzy, moi kochani, wczoraj było światełko. No nakarmiliśmy... Tak, wczoraj było światełko, czy co? A nie, wczoraj był mrok. Dzisiaj jest światło. O nie, dzisiaj jest, moi kochani, tragiczny dzień. To od razu zróbmy sobie pupilę. The Killer tysiąc dwieście cztery. Powiem wam, że na kontach, który gram, bardzo ciężko mi wygrywać z przeciwnikami, bo światło jest to dzień, można powiedzieć, taki morderczy, tak? Bardzo mało w ogóle winów siada światłem. Najczęściej wygrywacie wodą. Tak jak mogliście zauważyć wczoraj na odcinku, jak wam pokazałem, że jak była woda, jak był żywioł obronny woda, to wygrałem pięć razy, tak? A tutaj, moi kochani, modlimy się, żeby były dwa winy. Spróbujemy tutaj ziemią naszą najmocniejszą pocisnąć. Jak myślicie? Będzie coś z tego, czy nie? Nie wiem. No. Dobrze. Ptaś sto. Ojej. Ojej. Ojej, takie same staty. Takie same staty. Kto będzie lepszy? Kto będzie lepszy, moi kochani? Kto wygra? Czy Lisowilk, czy Ptaś? Ja cię kręcę, co za emocje. Halo? No nie, nie mówcie. Jakie chamstwo. Dobrze, Lisowilk sobie poradził. O, i był jeszcze Hipman. Tam na którymś poziomie. I Paladon na czwartym. Udało się, moi kochani, a Paladona już mamy nakarmionego na poziom siódmy, więc bardzo się cieszymy z tego powodu. Fajnie. Jest, udało się. Dobra, teraz wam pokazuję walki, które wczoraj były. Dla graczy, których, dla osób, które na przykład nie widziały tych walk, zawsze pokazuję na następnym odcinku walki z poprzedniego dnia. Więc możecie sobie zerknąć, jak to wczoraj wyglądało. Było dwa trzy.
Było dwa trzy, aczkolwiek mogło być, moi kochani, trzy dwa. Tam w jednej walce. Ale niestety nasz Lisowilk nie podołał wyzwaniu, szkoda. Ale tutaj widzicie, no. Ten toperz, nie wiem co on chciał pokazać, ale widzicie, ile uników robił. Jeszcze nas bił trochę. Mogliśmy już wcześniej o wiele skończyć i te sześćset tysięcy damage'u, gdzie toperz nam zabierał, było totalnie niepotrzebne, nie? Ale ta walka tak czy siak była wygrana. <clears throat> Kolejny przeciwnik, tutaj ta nazwa jest bardzo ciężka, nie chce mi się jej wymawiać. Ale dobra, kolejna walka, no i co? Zębik sto na Zębik pięćdziesiąt jeden, to wiadomo, że nasz Zębik, zęb, nasz Zębik pokona Zębika naszego przeciwnika, nie? Proste. Czy tu był Kiciur? Dokładnie, tu był Kiciur sto. I tu też była zwycięska walka. No moi kochani, nie oszukujmy się, ale ten Zębik tutaj temu Kiciurowi to nic nie zrobi. Po prostu on go smyra. On go smyra, a Kiciur jest bardzo mocnym pupilem na Zębika. No ale wchodzi taki toperz sto ze statami kosmicznymi i mówi takiemu Kiciurowi: Kiciur, czy ty serio myślałeś, że wygrasz? No właśnie, on tak mu mówi. No i był Don Nijon sześćdziesiąt sześć, widzicie, tutaj przeciwnicy przechodzą na Don Nijona. Ja zrobiłem, no klasycznie wydaje mi się, stoperza Zębika na toperza, stoperza na Omnibuma i Omnibum kiedyś zakończy środowisko. Inni to robią przez Kiciura, przechodzą, też może być. No i trzy porażki były, moi kochani, zobaczmy sobie. Tutaj światłem poszliśmy, jak możecie zauważyć. O, kretun! Patrzcie. No ledwo co Dzynka z kretunem wygrała. No ten przeciwnik też te osiem karmień na zębiku, cztery karmienia tam na innym pupilu, to on sobie troszkę zmarnował. O, tutaj na Kulkona przeszedł i zobaczmy sobie tu. No i można powiedzieć, że no osiem jeden. No nie będę tu nic mówił, no ale widać, że Don Nijon ma zdecydowanie lepsze statystyki. Aczkolwiek Lisorożyc jest zwiadowcą i miał szansę wygrać ten pojedynek. Ale niestety nie udało mu się. Kolejna walka, tu pewnie był ogień, znając życia, dokładnie. Nasz ogień nie jest dobrym żywiołem, jest to słaby żywioł. Kiciur dziewięć pięć versus Infernik osiem jeden. Wiadomo, że Infernik z tego Kiciura to zje. Aczkolwiek stawia się, stawia się, Kiciur się stawia.
No ledwo poradził sobie. No i tutaj był osiem siedem Don Ninja. Nie było szans, nie było szans. Niestety, oni już mają Don Ninjony nakarmione na osiemdziesiąt siedem. Widzicie? Widzicie to? No i kolejna porażka. No to tu wodą szliśmy. No i tutaj nasz Konix musiał sobie poradzić na toperza sto. Bezradny, no bezradny Konix. Nawet jeśli kryty walił, to popatrzcie, no bezradny, no. Jeden kryt toperza i się zwinął Konix, niestety. Tak było, więc wczoraj zrobiliśmy dwa trzy. Nie było źle, było dobrze. No ale tak już musi być.
Prawdziwy wojownik nie wie, co to ból.
O, tutaj dostaliśmy to, to sobie to rozmontujmy już do Kowala. Okej, w poczcie wam wszystko pokazałem. Gildia, moi kochani, jak to tam w gildii wygląda? Zróbmy sobie pupila gildyjnego. Wspaniałego. Pięknie poszło. No i osiem procent zostało temu portalowi, piekielnemu kosynierowi. Zobaczymy, jak nam pójdzie w dzisiejszym odcinku. Fajnie by było, jakbyśmy mu zabrali może z dwa procent albo jeden procent. To wszystko zależy od naszego paladyna. Czy on dzisiaj ma formę, czy jest w dobrej formie. Za chwilę się o tym przekonamy. Zaczynamy. Wczoraj było ponad dziesięć milionów, niewiele. No zobaczmy, no może kryty jakieś. O! O, ale no coś te kryty takie słabe, ale dobrze jest. Też ponad dziesięć milionów pewnie. O, szesnaście milionów, moi kochani, jest. jeden procent zdjęliśmy temu portalowi, więc cieszymy się niezmiernie. Brawo, dzisiaj jest bardzo dobry dzień, brawo. Biję brawa tu przy mikrofonie. Pro-, proszę usłyszeć. Jak możecie zauważyć, bardzo nasz paladyn się postarał w tym odcinku. Szapoba, szapoba paladyn. Szapoba. Moi kochani, dzisiaj nadszedł ten ważny moment. Bardzo ważny moment. Bardzo ważny moment nadszedł dziś. Dobra, moi kochani, jestem z powrotem. Muszę szybko kończyć. Szybko kończę teraz, bo ben-, jednak sytuacja jest awaryjna, więc szybko teraz wszystko robimy. Stawiamy twierdzę na poziom piętnasty. Szybko robimy, dobra, szybko, moi kochani.
No okazało się, że no po prostu mam bardzo sprawą, mam bardzo awaryjną sprawę, przepraszam, że się tak jąkam, ale no wszystko leci na spontanie. Dobra, szybko teraz robimy walki w podziemiu, szybciutko zmieniamy sobie secik na awanturniczość, lecimy sobie do podziemi, teraz odbieramy sobie golda, odbieramy sobie duszę, odbieramy dziewięć awanturniczości w podziemiu, dostajemy milion dziewięćset osiemdziesiąt tysięcy expa, robimy sobie walki, bo ostatnio nasz e, wierny widz, czyli Luka, podesłał mi Faligandę, który jest golasem i, i bardzo mu dziękuję za to, jestem ci bardzo wdzięczny, Luka, jeśli to słyszysz, to bardzo cię pozdrawiam, jeśli oglądasz ten materiał, bardzo cię serdecznie pozdrawiam i mam nadzieję, że będziesz oglądał moje odcinki, bo ja twoje też oglądam. Zobaczmy sobie, spróbujmy zaatakować szybko, moi kochani. I, i radzimy sobie, bo to jest trzysetny level, czyli do trzysetnego levela mamy spoko-, spokój mamy. Jest, robimy to. Dobra, moi kochani, szybko.
Czego dusza potrzebuje?
Uff, przepraszam, przepraszam. Robimy portal do piekieł. Dobra, lecimy. Trzy, cztery. Nie ma czasu. Pra-, ależ my mu zabraliśmy piętnaście procent. Cośmy temu portalowi zrobili. Niesamowity jest ten paladyn. piętnaście procent. Jutro prawdopodobnie go zabijemy. Będzie dwadzieścia trzy procent premii od portalu. Moi kochani, nasz paladyn jest niesamowity. Ja musiałem to pominąć, bo muszę się śpieszyć. Dobra, szybko, nie ma czasu. Nie, no moi kochani, nie ma czasu. No nie zobaczycie, jak Epika dostaje ze stu awanturniczości. Nie zobaczycie, bo nie mam klepsydr. Ale szybko sobie ustawmy misję.
Każdego dnia coś no...
Szybciutko, szybciutko, bo mamy top tysiąc, więc szukamy sobie, uwaga, kogo? Gnuśnogród sobie szukamy. Dobra, lecimy.
Szukasz zadania?
Gnuśnogród. Nie ma Gnuśnogrodu, no to wybieramy sobie najlepszą misję. sześćset za sześćset za siedem, tysiąc dwieście za czternaście. To to jest najlepsze zadanie, więc sobie bierzemy. Szybko do toalety przejdźmy. Rzucamy sobie ten gem. I to się robi. Aura na lepszy poziom. Na chwilę obecną mamy pas, buty, rękawice. Więc to czeka sobie do Wiedźminy. Okej. No to co, moi kochani? Ja, ja nic na to nie poradzę, niestety.
Chcesz zarobić nieco forsy?
Że muszę je, że muszę iść po prostu.
Jak pech.
Niestety, takie jest życie, takie jest życie, więc dziękuję wam za oglądanie. Dzisiaj krótki odcinek, ale jutro już nie będzie żadnych problemów. Awaryjna sytuacja, no nagle taki spontan był, muszę się napić, bo mi w gardle zaschło. Bardzo przepraszam za coś takiego, ale no to się już raczej więcej nie powtórzy. Jeszcze możemy sobie jednego lożka cyknąć. Dobra, nie cykniemy sobie. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się jutro. Do widzenia. Do widzenia.